Zadanie 32. Stara matura 2024. Osią symetrii wykresu funkcji kwadratowej jest prosta o równaniu trrr. Jednym z miejsc zerowych funkcji jest liczba 1. Oblicz współczynniki b oraz c. Ok, no to co wiem z tego zadania? Wiem tyle, że osią symetrii jest x równe minus 2. Oś symetrii, jak sobie narysujemy parabolę, zawsze biegnie przez środek. Przez środek, czyli w wierzchołku. Czyli nasza oś symetrii to jest po prostu P. Wzór na P to jest minus B przez 2a. U nas A jest równe 1, czyli B na minusie przez 2 razy 1 jest równe minus 2. Czyli minus B jest równe minus 4, czyli B jest równe 4. Ok. I dodatkowo do tego mamy jeszcze powiedziane, że jednym z miejsc zerowych jest liczba 1. Czyli możemy sobie zrobić, że 0 równa się 1 do kwadratu plus 4 razy 1 plus c. Więc mamy, że 0 równa się 1 dodać 4 plus c, czyli 0 równa się 5 plus c, czyli minus 5 równa się c. I obliczyliśmy wszystkie współczynniki.